Czy Brad Pitt w filmie F jeden jeździł tak skandalicznie, jak twierdzą zagorzali fani sportu? Czy jego jazda była niezgodna z tym, co widzimy w prawdziwych wyścigach? Dziś to sprawdzimy i odpowiemy sobie na pytanie, czy Sonny Hayes dostałby karę zawieszenia na jeden wyścig. Oczywiście nie będę tutaj prowadził dywagacji według własnego widzimisię, zwłaszcza że Międzynarodowa Federacja Samochodowa upubliczniła wytyczne dla sędziów zarówno co do oceny kolizji oraz przyznawania kar, jak i również punktów karnych za poszczególne przewinienia. Podczas oceny z każdego z wypadków będę więc się trzymał tych wytycznych. Co do ilości przyznanych punktów, to sędziowie raczej rzadko przyznają maksymalny wymiar kary, więc swoimi ocenami będę po prostu pośrodku widełek w taryfikatorze. Aczkolwiek w ocenie poczynań postaci Brada jest jeden wątek, który dość ciężko jest jednoznacznie ocenić. Liczba, która nas interesuje, to dwanaście. Jeśli kierowca uzbiera tyle karnych oczek, to wówczas musi pauzować na jeden wyścig. Punkty karne wprowadzono w dwa tysiące czternastym roku, jednak jak na razie jedynym, któremu udała się ta sztuka, jest Kevin Magnussen, który w dwudziestym czwartym musiał odpuścić Grand Prix Azerbejdżanu. W całej historii F jeden było jeszcze kilku zawieszonych zawodników, ale wszyscy przed wprowadzeniem systemu punktów karnych. Więc jest to materiał na zupełnie inne wideo. Wyliczankę zaczynamy podczas filmowego Grand Prix Wielkiej Brytanii, gdzie Sonny Hayes debiutuje. Wolnej jazdy podczas okrążenia rozgrzewkowego nie ma w wytycznych, więc ta sytuacja nas nie interesuje. Zaraz po starcie dostajemy wyprzedzanie poza torem, bo Brad ewidentnie jedzie poza białymi liniami. Ale to jest pierwsze okrążenie, więc mu odpuścimy. Podobnie jak sędziowie przymykali wielokrotnie oko na różnorakie akcje tuż po starcie wyścigu. Podczas dalszego przebiegu rywalizacji nic szczególnego się nie dzieje, a podczas wypadku z kolegą zespołowym mamy sytuację, w której Joshua atakuje od zewnętrznej. Wówczas, żeby, jak to się ładnie mówi, mieć prawo do zakrętu, powinien mieć swoją przednią oś przed przednią osią samochodu, który atakuje. W filmie widzimy, że są praktycznie na równi, ale Joshua był wcześniej wyraźnie szybszy i coś mi mówi, że sędziowie nie spojrzeliby na Brada przychylnym okiem. Także mamy pierwszą winę Sonny'ego Hayesa i pierwsze dwa punkty karne. Podczas wyścigu na Hungaroringu, który boli w oczy większość zagorzałych fanów F jeden, mamy spory potencjał na kary. Zastanie w pit stopie i czekanie na kolejny komplet opon nic się nie należy, bo to w końcu nie stwarza żadnego zagrożenia i jest to sprawa zespołu. Dalej już pojawiają się schody, bo co innego jest zaliczyć kolizję tak po prostu, a co innego jest chcieć się z kimś zderzyć. Przerywamy materiał o wybrykach Brada, żeby nadać ważny komunikat. Kalendarz F jeden na rok dwa tysiące dwudziesty szósty od Motorsport Store już jest. W tym roku ponownie dostaniecie trzynaście starannie dobranych i porządnie wydrukowanych zdjęć Na papierze wysokiej jakości. Na kartach kalendarza zaznaczone są nie tylko święta państwowe i imieniny, ale także daty urodzin kierowców wszystkich wyścigów oraz testów przedsezonowych. Tegoroczną nowością jest to, że dla każdego weekendu mamy także wpisane godziny rozpoczęcia poszczególnych sesji. Moim zdaniem to jest super przydatne, bo ja notorycznie zapominam, zwłaszcza w przypadku wyścigów poza Europą. To idealny prezent na święta, który w dodatku można dostać dziesięć procent taniej, jeżeli użyjecie kodu rabatowego ZajceV Racing. Tak więc zerknijcie na Motorsport Store i sprawdźcie zarówno kalendarz, jak i inne ich gadżety. Tymczasem wracamy do materiału, bo za zwykłą kolizję taryfikator wyścigowych punktów przewiduje do trzech oczek, natomiast za celową od razu cztery. A postać Brada najpierw odstawia cyrk w pit-stopie, a potem przy wyjeździe przez radio mówi: bądźcie gotowi. A w trakcie wyścigów podsłuch na radio mają nie tylko sędziowie, ale przecież także kibice. Tak więc w związku z tym mamy dwa wypadki. Najpierw z Magnussenem, któremu co prawda nic się nie stało, ale wina Sonnego jest bezsporna niezależnie od tego, co gadał na radiu. Jeżeli sędziowie uznają, że to było celowo, to jest plus cztery punkty. Jeśli jednak uznamy, że to jest tylko taka figura narracyjna w filmie i postać Brada nie była na tyle durna, żeby się chwalić takimi rzeczami przez radio, to mógłby się załapać na jeden punkcik. Na kanwie tego, że Hamilton wjechał w Colapinto podczas Grand Prix Brazylii i także dostał jeden punkt, pomimo tego, że Argentyńczykowi nic się nie stało. Dalej mamy akcję z Bottasem, którego nie dość, że Brad nie chce puścić przez pół okrążenia, a według regulaminu powinien to zrobić w pierwszym możliwym momencie, to jeszcze dochodzi do kolejnej kolizji, więc mamy tutaj potencjał na kolejne pięć punktów, jeśli sędziowie określą, że to było celowo. Potrzeba także jeszcze doliczyć dodatkowy punkcik za nieprzestrzeganie niebieskich flag. Jeśli akurat nie słuchali radia, to byłyby dodatkowe trzy punkty, dwa za ponowną kolizję i jeden za flagi. Na koniec mamy akcję z rozwaleniem znaczników na torze, za którą raczej nie dostałby punktów, zwłaszcza że w rzeczywistości w tym miejscu nie ma znaczników. Teoretycznie można by dostać nawet i trzy punkty za niebezpieczną jazdę, ale za taką sędziowie uznają głównie zmianę kierunku jazdy podczas hamowania. Więc załóżmy, że za to punktów by nie było, zwłaszcza że to było w trakcie walki i to ktoś wywoził Sonny'ego Hayesa, który ostatecznie kończy Grand Prix Węgier z dodatkowymi dziewięcioma lub czterema punktami. Więc jeśli sędziowie dopatrzyli się celowości, to on ma już jedenaście punktów i de facto dostaje zawieszenie na jeden wyścig po Grand Prix Włoch, w trakcie którego dwukrotnie nie stosuje się do niebieskich flag. Więc Apex G P na kolejny wyścig musiałby sobie znaleźć dwóch nowych kierowców. I ja miałbym pewien typ. Ale, ale, ten materiał by się za szybko skończył, więc załóżmy, że to wcale nie były komunikaty przez radio i sędziowie nie wiedzieli, że to było celowo. Brad skończyłby Grand Prix Węgier z dodatkowymi czterema punktami i miałby w sumie już ich sześć. Jak wspominałem wcześniej, we Włoszech pojawia się pomysł na blokowanie lidera, żeby wygrać wyścig. Więc mamy jedno wstrzymywanie Maxa Verstappena i ignorowanie niebieskich flag po tym, jak Sonny przebija oponę, a następnie drugie, kiedy już spadnie deszcz, w dodatku z lekkim kontaktem. Więc pewnie za recydywę byłaby dodatkowa kara i tym razem w maksymalnej wysokości, czyli dwóch punktów. Zatem po wizycie na Monzy Brad Pitt ma już na koncie dziewięć punktów i brakuje mu tylko trzech oczek do magicznych dwunastu i zawieszenia na jeden wyścig. Później na szczęście dla głównego bohatera fabuła ratuje go przed kolejnymi karami. Dostajemy montaż z wyścigów w Holandii, Japonii i Meksyku, podczas których nie ma żadnych wybryków, więc Brad nadal zostaje z dziewięcioma punktami przed Grand Prix Belgii. Tam mamy kolejny wypadek, ale co ciekawe, nie z winy Sonnego. W przypadku ataków w szykanach wytyczne dotyczące walki należy stosować osobno dla każdego przypadku. Więc najpierw mamy próbę po zewnętrznej, gdzie Joshua nawet nie jest blisko zrównania się z Sonym, a później w kolejnym zakręcie szykany od wewnętrznej, gdzie według zasad trzeba mieć przednią oś przynajmniej na wysokości lusterka atakowanego samochodu. Więc tego też nie było, a winę za wypadek ponosi drugi z filmowych samochodów. Jakby ktoś miał dostać jakieś punkty, to Joshua. Ja także mam nadzieję, że dostanę jakiegoś suba, jeśli podoba Ci się ten film. Na koniec wyliczanki mamy wypadek w Vegas, gdzie Sonny Hayes zahacza o Pereza i ląduje na siatkach okalających tor, żeby przypomnieć sobie swoje poprzednie wyścigowe wcielenie. W tym przypadku mamy prawie identyczną sytuację jak z Węgier. Kontakt, po którym nic się nie stało zaatakowanemu kierowcy, czyli można by ponownie dać Hayesowi jeden punkt i zatrzymać jego licznik na dziesięciu. Tak więc to, czy Sonny dostaje bana, czy nie, zależy od tego, jak podchodzimy do kwestii radia z Grand Prix Węgier. Jeśli to faktycznie były komunikaty przez radio i wszyscy je słyszeli, to ban jest, a nasz ukochany kierowca zaliczyłby drugi powrót do F jeden. Jeśli jednak Brad mamrotał to sobie pod nosem, a jego inżynier słyszał to, nie wiem, przekazem myśli, to by mu się upiekło. Na koniec pozostaje jeszcze pytanie, czy podczas Grand Prix Abu Zabi dopisałby sobie jakieś dodatkowe punkty i jeśli faktycznie dojdzie do drugiej części, to czy będzie musiał zaczynać sezon od bana? W ostatnim wyścigu sytuacja się odwraca i to Sonny jest bity. Najpierw przez Alpine, a potem przez Magnussena. W kluczowym wypadku filmu również to Russell atakuje i technicznie rzecz biorąc ma przednią oś na wysokości lusterka przy wierzchołku zakrętu, ale sam moment kontaktu występuje wtedy, kiedy jest wyraźnie z tyłu, więc najpewniej tutaj byłaby kara dla Russella, a postać Brada byłaby w tej sytuacji poszkodowanym. Jeżeli podobał Ci się ten film, to mogę Ci również polecić to wideo, na którym tuż po seansie wyliczam błędy w filmie F jeden.